Witaj, oto Twoje czytanie na maj 2025. Najpierw opowiem w nim o tranzycie planetarnym, który będzie wpływał bardzo mocno na nas wszystkich. Później będą odczyty z kart, z charmsów, także warto zostać do końca, żeby mieć pełen obraz tego miesiąca. Od 24 maja do 1 września tego roku Saturn, planeta dyscypliny i struktury, będzie w znaku Barana. Ten tranzyt ma bardzo istotny wpływ na naszą zbiorową świadomość i na to, jak będziemy działać. Mimo że ten tranzyt rozpoczyna się 24 maja, to już w całym miesiącu maju odczujemy nadchodzącą tego typu energię, ponieważ Saturn jest wielką planetą, więc jego ruchy odczuwamy już nawet wcześniej. Saturn w Baranie może początkowo wywołać w nas frustrację, jeśli chodzi o realizację indywidualnych celów. I w tym przypadku, jeśli będziemy się złościć, jeśli będziemy egoistyczni, tylko ja jestem na pierwszym miejscu, to taka postawa może spotkać się z oporem, jeśli chodzi o energię Saturna w Baranie. Będzie to okres, w którym uczymy się równoważyć własne potrzeby z odpowiedzialnością wobec innych. Nadmierny indywidualizm może być kwestionowany i to będzie skłaniać nas do refleksji nad tym, jakie mamy podejście do współpracy i do grup, wspólnot, w których funkcjonujemy. W tym czasie warto zwrócić uwagę na tendencję do nadmiernego egoizmu. Czy ją mamy? Jak nad nią pracować? Saturn w Baranie zachęca do oceny, czy nasze działania, mimo że zgodne są z osobistymi przekonaniami, nie naruszają granic innych osób w naszym życiu. To doskonały moment na rozwijanie samoświadomości i na wzięcie odpowiedzialności za swoje czyny. Saturn to planeta nauczyciel. Będzie dużo lekcji.
Ta energia sprzyja też analizie, jeśli chodzi o nasze obawy związane z porażką, czy byciem postrzeganym jako ktoś, kto jest niekompetentny. Tutaj obawy związane z syndromem kogoś niekompetentnego, tak? Saturn w Baranie uczy, że unikanie wyzwań z obawy przed niepowodzeniem tylko ograniczy Twoje doświadczenia. Ta energia zachęca do podejmowania działań mimo lęku, co prowadzi do osobistego wzrostu i większego poczucia pewności siebie. Oczywiście finalnie jak te lekcje przejdziemy i się nie poddamy. A jak ten tranzyt wpłynie na Ciebie, Skorpionie? Dla Ciebie to będzie czas porządkowania spraw codziennych i spraw związanych z pracą. Saturn w Baranie wzywa Cię do lepszej organizacji rytmu dnia, nawyków zdrowotnych, obowiązków zawodowych. To może być wymagające, ale będzie bardzo uzdrawiające. Czas powiedzieć nie chaosowi i tak konsekwencji. To również dobry czas, by zadbać o swoje ciało, ale nie z przymusu, tylko z perspektywy zdrowej dyscypliny. Twój umysł może również przejść transformację. Zwiększy się Twoja koncentracja, będziesz bardziej zorganizowany, będziesz mniej rozproszony, ale to się samo nie wydarzy, trzeba będzie nad tym popracować. Saturn może pomóc Ci zbudować trwałą rutynę, która wspiera Twój rozwój. A teraz czas na Twój odczyt z kart. Najpierw sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym miesiącu i jakie ma dla Ciebie przesłanie. Później będzie duży rozkład, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, a na samym końcu jeszcze odczyt z charmsów, także warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. A teraz proszę o wskazówki na temat tego, jaka energia prowadzi Skorpiona w maju 2025. O, jest.
Jest to smok energii powietrza. Ta energia pomaga Ci się połączyć z wyższymi wymiarami, również z taką wiedzą nie zawsze dostępną w książkach. Możesz otrzymywać przekazy od Twoich przewodników. Ta energia też zaprasza Cię do tego, żeby w maju komunikować się ze szczerością. Ta energia przynosi również inspirację i nadzieję. Smok powietrza pozwala Ci zobaczyć Twoje życie z wyższej perspektywy. Także tutaj Skorpion potrzebuje coś zobaczyć, spojrzeć na coś z innej, wyższej perspektywy. Będą też ważne rozmowy, warto szczerze w trakcie nich się komunikować. No i też warto zapisywać swoje pomysły, jakieś inspiracje, bo będą Ci przekazywane i to mogą być bardzo pomocne rzeczy albo jakieś właśnie dobre, rozwojowe pomysły i projekty. Tutaj energia umysłu, energia powietrza niesie Cię naprzód. Dobrze. I teraz jeszcze wylosuję dla Ciebie numer anielski z przesłaniem od aniołów na maj dla Skorpiona. O, okej. Wow! Raz, dwa, trzy, cztery. Okej. <laughs> Widocznie tak ma być, nie dyskutuję z przekazem. Wow. Okej, dobra, niesamowite. Słuchajcie. Po pierwsze, pokazała się energia inspiracji 3003. Także naprawdę aniołowie, przewodnicy, wszechświat, Twoje wyższe ja, cokolwiek z Tobą rezonuje, będzie Ci wysyłać inspiracje. Zapisuj swoje pomysły, zapisuj swoje sny, jakieś takie przebłyski, bo one w przyszłości doprowadzą Cię do obfitości. Dla niektórych już nawet możesz zobaczyć jej pierwsze zwiastuny w maju. To zależy, jaki to projekt i tak dalej, tak? Tutaj to będzie różnie. To jest taki przekaz na temat inspiracji, pomysłów i obfitości. I jest tutaj jeszcze dla Ciebie drugi przekaz od aniołów. Karta 369. Współczucie.
I jeszcze jedna karta, 12, 21, symbioza. Tutaj w Twoim życiu jest jakaś relacja zawodowa, prywatna, to Ty już będziesz wiedzieć, gdzie coś tam nie do końca gra, nie do końca jesteście w symbiozie. I tutaj warto spojrzeć na tę sytuację ze współczuciem dla siebie albo tej drugiej osoby, albo i tak, i tak, żeby tę sytuację zrozumieć i żeby tutaj doprowadzić do lepszej współpracy, symbiozy. A jeśli widzisz, że w tej sytuacji masz tylko współczucie dla siebie, bo ta osoba źle cię traktuje, no to na symbiozę tutaj szansy nie będzie i może jednak rozważyć zmianę kierunku, czy zakończenie tej relacji, albo właśnie nie zakończenie, tylko szczerą komunikację, na przykład w postaci terapii małżeńskiej, jeżeli to jest małżeństwo. Tutaj to będzie różnie, ale na pewno szczera rozmowa tutaj też pomoże naprawić jakąś relację. Ok, za chwilkę będzie duży rozkład, sprawdzę, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał, będę Ci za to bardzo wdzięczna. Dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat jest w opisie. Tam znajdziesz też maila do mnie, jeśli chcesz umówić się na czytanie prywatne albo zamówić amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość. A teraz poproszę o wskazówki dla Skorpiona na temat tego, jaka energia wzrasta w Twoim polu w maju. Co tutaj będzie istotne jeszcze, bo już pewne tropy mamy. <laughs> No, to jest niesamowita synchronizacja. Energia powietrza, pomysłów, wiedzy, intelektu, umysłu jest bardzo mocno w Tobie i będziesz z niej korzystać. Mamy tutaj ducha powietrza z energią wiedzy. Będziesz zdobywać wiedzę i warto tę wiedzę zdobywać na wszelkie sposoby. Może coś Cię zainspiruje do jakiegoś kursu, do doszkolenia się, cokolwiek to będzie. Coś Cię zainspiruje do zdobycia wiedzy i ta wiedza zaowocuje potem w przyszłości obfitością dla Ciebie. Także naprawdę warto. A jeśli już jesteś w trakcie jakiegoś kursu, to nie rezygnuj, kontynuuj to, tak, nie odpuszczaj. Czego jeszcze tutaj będzie więcej? Warto być bardziej elastycznym, elastyczną, jeżeli chodzi o plany, czy jakieś rozważania, opinie.
Tutaj nie warto być upartym przy jednym zdaniu. Warto rozważać wszelkie możliwości z tą energią powietrza, która jest mocno obecna w Twoim polu. Skorpion również poczuje się piękniej. Mamy energię piękna. Wielu z Was poczuje się bardziej atrakcyjnie. Dla innych to oznacza, że poziom Waszej energii wzrośnie. Tutaj to różnie się zamanifestuje. I jeszcze też czuję, że niektórzy jak tak właśnie odpuszczą, będą bardziej elastyczni, to ich życie stanie się piękniejsze i tak będą to postrzegać. To dla tych, którzy wcale nie lubią planowania i sztywnych ram, dacie sobie w końcu na to wolność. Ok, teraz poproszę o wskazówki na temat tego, co Skorpion odpuszcza, z czego się oczyszcza. O, i tutaj z tyłu widzicie, takie dwie karty są, które chcą, przepraszam, trzy, które chcą wyjść i zobaczmy, co to jest. Tak. Skorpion już wie, co ma zrobić, jak zadziałać, tylko teraz zdobywa wiedzę, bo inspiracja już przyszła. Więc inspiracja do działania, czy do wprowadzania jakichś zmian, czy do jakiejś kreacji czegoś, to już różnie, ale koniec energii zastoju w Twoim życiu. Dzięki temu tutaj coś rusza. Wielu z Was chciało w sobie coś odnowić. Czy odnowić jakąś pasję, czy mieć jakieś nowe podejście do tego, co robisz w życiu, to już będzie różnie, ale już znajdziesz sposób na tę odnowę, na jakieś nowe podejście, na otwarcie nowego etapu i też odkryjesz w sobie jakiś dar, albo już został odkryty i teraz pogłębiasz wiedzę, jak z niego skorzystać, bo mamy tutaj kartę też łaski i daru. Także rusza wszystko naprzód, Twój umysł to sprawia, ale też inspiracja z innych wymiarów. Dobrze. Teraz poproszę o wskazówki na temat tego, jakie jest największe wyzwanie dla Skorpiona. Zobaczymy, czy tam było chyba z 6 kart. <laughs> O, zostało to przedstawione za pomocą 3, trochę konkretniej. Mamy wdzięczność. No i właśnie, Skorpion coś sobie wymyśli, zainspiruje się, ale może być niecierpliwy i chce, żeby to było już. Właśnie może tutaj trzeba będzie być bardziej elastycznym co do czasu. Wyzwaniem będzie czucie wdzięczności, dlatego że skupiasz się na wyniku końcowym i gdzie to jest, ja chcę już, ja chcę już, ja chcę już.
Lepiej właśnie zwrócić się w stronę praktykowania wdzięczności tutaj, żeby przyspieszyć sprawy, tak? Ale to może być dla Was z jakiegoś powodu trudne. Zobaczmy te A. Okej. To będzie trudne, bo coś się opóźnia. Trzeba będzie to zaakceptować, to nie będzie łatwe. Trzeba będzie też znaleźć jakąś wiedzę nową, żeby coś się wydarzyło tutaj. Ale to wszystko dzieje się po to, żeby dać Ci dostęp do Twojej wewnętrznej mocy. Jest energia smoka z Tobą. Wrócę do tego smoka powietrznego razem z tą energią, do tego przekazu. Ta energia pozwala Ci się wznieść nad ziemską materię. Coś jest opóźnione, trudno jest czuć wdzięczność, bo nie możesz czegoś zaakceptować, że jest później, ale właśnie to ma Ci pozwolić spojrzeć na tę sytuację z góry. Wszechświat chce Ci coś pokazać. Jeżeli będziesz się złościć, że nie ma, nie ma, a ja chcę już, to nie zobaczysz tego. Tylko akceptacja da Ci skrzydła do tego, żeby wzlecieć do góry i zobaczyć, dlaczego to jest dla Ciebie korzystne, że coś nie dzieje się teraz, tylko że będzie troszeczkę później, bo nie jest powiedziane, że nie będzie. Tylko że trzeba będzie coś zaakceptować. Dobrze. Teraz poproszę o informację na temat tego, jak Cię wspiera Wszechświat w maju, Skorpionie. O, zobaczcie. Te karty zostały mi w dłoni. Zabieram. Tak, <laughs> wspiera Cię w tym procesie, żeby spojrzeć na coś z wyższej perspektywy i coś zaakceptować i w tym, żeby poprzez to mieć dostęp do swojej wewnętrznej mocy. Bo mamy kartę transcendencji, więc ta lekcja, ta akceptacja, poprzez którą masz dostęp do swojej mocy, prowadzi do tego, że przekraczasz tę energię, w której byłeś, byłaś, która blokowała pewne rzeczy w twoim życiu, sprawiała, że nie działo się, tak? Dzięki temu wszystkiemu, jak coś zaakceptujesz i będziesz bardziej elastyczny, elastyczna, to nagle zacznie dziać się magia pod koniec maja. Karta magii.
Karta radości. <laughs> Więc tutaj może coś najpierw będzie niesatysfakcjonujące, ale jak to zaakceptujesz, to zaraz wzrośnie Twoja energia i zadzieje się magia i pojawi się rozwiązanie i wow, <laughs> nagle się cieszę. Byłem zły, zła, nie chcę zaakceptować tej sytuacji, nie będę tak. I nagle po tej akceptacji, no dobra, okej, co mam zrobić? Niech wszechświat mnie prowadzi. Nagle buch, zmiana energii, magia i znajduje się rozwiązanie. Niesamowite, będzie to trochę intensywne, ale tutaj właśnie w taki sposób do tego dojdziesz, tak cię tutaj prowadzi wszechświat, bo to jest bardzo ważne, bo tym aktem akceptacji dostajesz dostęp do swojej mocy. I to jest właśnie cel tego miesiąca, żeby mieć dostęp do tej mocy. Wtedy wszystko się dla ciebie zmieni. Wow. <laughs> Teraz jeszcze zobaczmy, co manifestujesz w maju, Skorpionie. A, okej. Tu dwie karty. O, i jeszcze ta, zobaczcie, ta trzecia. Zobaczmy. Tylko poukładam. O. Okej. No właśnie, czyli ta magia, ta radość to od czerwca bardziej czuję. Dostaniesz jakby, czy to jest nagroda, ja wiem, to wynikiem transformacji Twojej energii i tego, że masz dostęp do swojej mocy, jest magia manifestacji. Ja bym bardziej powiedziała tak, i magia radości, ale bardziej w czerwcu albo pod koniec maja, tak, tutaj w zależności od Twojego procesu wewnętrznego, bo na pewno manifestujesz w maju. Proces transformacji energii, ale to już wiemy z poprzednich kart. Wzrost energii, to, że masz do niej większy dostęp, to jest ta Twoja moc. Wiesz, jak kontrolować Twoją energię w tym sensie, jak jej używać, żeby Twoje manifestacje się działy. Stąd właśnie ta magia się zadzieje. Zobaczcie, jak podobne są te karty. To z tej energii to wyniknie i manifestujesz też wielką, głęboką mądrość, wiedza, mądrość, tak? Które właśnie sprawią to, że nagle magia, radość. Zupełnie można by było powiedzieć niespodziewanie, ale my wiemy, że spodziewanie, bo tutaj jest wielka praca Twoja wewnętrzna, żeby to wszystko się wydarzyło. To nam zresztą potwierdza karta motyla, czyli karta transformacji. Dobrze, i teraz jeszcze czas na charmsy, co idzie w stronę Skorpiona w maju. O, mamy to.
Tak, na pewno w trakcie tego procesu transformacji, tego, co się dzieje z tobą, jesteś chroniony, chroniona, więc wszelkie sytuacje to nie są jakieś kary, to nie są jakieś złe energie, to są lekcje. Wszechświat trzyma nad tobą parasol ochronny, tak? Co by się nie działo. Co tu jeszcze idzie w twoją stronę? Raz, dwa, trzy monety, czyli całkiem nieźle finansowo, zwłaszcza tutaj jak zacznie dziać się magia, to te finanse <laughs> naprawdę się poprawią, czy to pod koniec maja, czy już w kolejnych miesiącach. Tutaj, no zwłaszcza, że mamy też kartę obfitości 888. To na pewno pieniądze idą. Co tutaj jeszcze? Jakiś nowy etap w życiu, który się zaczyna. Mamy nasionko. Ty też chcesz go sprawić, ale do tej pory to nie było możliwe. I patrzcie, jak pięknie to wszechświat nam przedstawił. Nasionko, listek, zielony listek, kwiatuszek i jabłuszko. Niektórzy potrzebują zaakceptować, że zamanifestowanie, zdziałanie czegoś ma różne etapy, naturalne. I nie można tego przeskoczyć, kochani, bo nie można od nasionka od razu do jabłka z drzewa. Bardzo ciekawy przekaz. Co jeszcze? Na pewno będzie udana transformacja. Mamy koronę, motylka. Czy jeszcze coś nam tutaj o tym mówi? Na razie nie. Czyli korona i motylek, udana transformacja. Wychodzisz też z trudniejszego czasu. Mamy białego kota, więc wszystko będzie szło bardziej po Twojej myśli. Po tej transformacji w maju, bo tak w maju to jeszcze mogą się dziać różne lekcje, tak coś czuję. Pamiętaj, że jesteś wyjątkowy, jesteś wyjątkowa i warto zdobyć wiedzę, jak tą swoją wyjątkowość wykorzystać na swoją korzyść. To taka cenna wskazówka. Niektórzy będą podróżować, jest tutaj Paryż. Niektórzy chcą zamanifestować jakąś podróż i ciągle coś nie idzie z tym, czy finansowo, czy czasowo i nagle znajdzie się rozwiązanie. Też dla wielu z Was jest taka możliwość. Jest tutaj charms, który mówi: żyj swoimi marzeniami. No i właśnie dla wielu z Was te marzenia są odsuwane w czasie, już nie macie ochoty tego akceptować, ale jak w końcu zaakceptujecie, to one nagle przyjdą. Tak to działa z manifestacją. Jak odpuścisz, to przychodzi i to nie o to chodzi, że już cię to nie obchodzi, tylko odpuszczasz takie spięcie na temat tego, że to musi już przyjść, bo nie wytrzymasz. To jest ta różnica. Dla wielu z Was manifestuje się też solidna relacja z bratnią duszą. Tutaj te dwa charmsy o tym mówią, złote serce i to zdanie, że zawsze będę Cię kochać w każdym czasie. Więc tutaj to też jest możliwe. Dla tych z Was tu jest przekaz, że jeśli zaakceptujesz swoje przeszłe, <laughs> jeszcze nie przeszłe, bo jeszcze się toczy, to jest tak dziwne czasowo, ale powiedzmy może tak, swoje przeszłe doświadczenia miłosne, które nie były dobre, tutaj też warto będzie przebaczyć swoim byłym partnerom, partnerkom, to nie musi być osobiście, tak w sobie, bo to przebaczenie to jest dla Ciebie, kochani. O, i tu spadła literka. Trzeba będzie może komuś przebaczyć na literę R, bo przy tym przebaczeniu litera R się pojawiła. Skoro już te litery nam wyszły, a nie, to za chwilkę, bo jeszcze przekaz o tym, że wielu z Was właśnie tą akceptacją uzdrowi swoje złamane serce. I energia serca będzie mogła znowu rozkwitnąć, czy to chodzi o miłość, czy jakieś inne marzenie, które się nie spełniło i to zostawiło Ci ranę w sercu. Dobrze, wracając do literek. Jest literka Q, więc będziesz mieć wiele pytań do siebie, do książek, <laughs> czy w jakiś sposób inny wiedzę zdobywasz. Będzie wiele pytań do rozwiązania. Jest też litera X, więc miłość jest w Twoim polu. Ja to odczytuję najczęściej jako runę Gebo, runę miłości. Niektórzy będą sobie zadawać pytanie o swoje życie miłosne, tak w środku, w umyśle, żeby sobie wyjaśnić pewne sprawy. Będą też decyzje do podjęcia. Ciekawy przekaz mam dla Was. Jest T i N, czyli tak i nie. Pewnym rzeczom trzeba będzie powiedzieć tak, innym nie, zwłaszcza tutaj w jakimś nowym etapie. I jeszcze do tego mamy literkę G, czyli R, Q, X, T, N i G. I jeszcze znaki zodiaku. To mogą być jakieś ważne osoby w Twoim życiu albo nowe osoby w miłości, w przyjaźni, w życiu zawodowym. Dostosuj to do siebie. Tutaj jest byk i waga i to jest bardzo znamienne, bo i byk i waga są zawiadowane przez Wenus, planetę miłości, wartości, pieniędzy, piękna.
Więc tutaj te tematy będą dla Ciebie bardzo istotne, będziesz je rozważać w umyśle. No i też tutaj mogą być jakieś lekcje na ten temat, ale tylko po to, żeby dać Ci dostęp do Twojej wewnętrznej mocy. Niektórzy potrzebują na nowo przebudzić się do miłości. Czy to chodzi o miłość romantyczną, czy o jakąś pasję, inspirację, bo zamknęliście serce z powodu jakiegoś trudnego wydarzenia w przeszłości, czy nawet w dzieciństwie. I teraz już jest czas zdobyć wiedzę na temat tego, jak się z tego oczyścić i to zrobić, żeby już nic nie mogło Ci blokować dostępu do Twojej wewnętrznej mocy. Kochani, zdobywanie wiedzy pokazuje się jako bardzo budujące na maj, także zapraszam Cię na moją playlistę Wiedza Magiczna, gdzie dowiesz się wielu ciekawych rzeczy w tematach energii, magii, manifestacji. Ta playlista za chwilkę będzie na ekranie, tak jak czytanie Wybierz kartę z numerem anielskim 888. Żeby przejść do czytania lub playlisty, kliknij w miniaturkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.